No, nasz zespół zaprezentował się dzisiaj bardzo dobrze. Powiem szczerze, że jestem dumny z tego, jak występowali, jak się dzisiaj zaprezentowali. Tutaj widać pracę i Łukasza, i Michała, a dzisiaj wyniki, no co, dwa zwycięstwa, porażka w ostatnim meczu. No wiadomo, chłopcy mogą być z siebie zadowoleni i oby tak dalej, i oby tak cały czas byli prowadzeni przez tych dwóch trenerów, których wymieniłem wcześniej. Fajna inicjatywa, występować tutaj na tych boiskach i na pewno fajnie, że bierzemy w tym udział.
My stawiamy bardziej na zabawę, że tak powiem jeszcze, tak, bo jeszcze chłopcy są na tym etapie, że mają się bawić tym wszystkim. Za każdym razem gramy z kimś innym, to jest też bardzo fajne. Mogłoby być cieplej, ale niestety wszystkiego się nie da.
Nagrywasz jeszcze? Jednak mądrych ludzi to warto posłuchać.
<laughs> Dziękuję bardzo.